siedemnastego grudnia na placu Starego Rynku tradycyjnie odbędzie się w Gorzowie Miejska Wigilia. Na świątecznej scenie będzie można obejrzeć jasełka, a chór Cantabile zaśpiewa kolendy.
W czasie trwania Wigilii i tych wszystkich, tych wszystkich punktów, które są zaplanowane, będzie, będzie również uroczysta kolacja, będą ławostoły, na których będzie można się przysiąść, napić się barszczu czy zjeść świąteczne uszka. Wigilia jest adresowana do wszystkich mieszkańców, tutaj nie mamy podziału do kogo bezpośrednio.
Podczas Wigilii rozstrzygnięty zostanie konkurs na świąteczną kartkę Gorzowianie Gorzowianom. Będzie również prowadzona zbiórka żywności dla najuboższych pod nazwą Rodzina Rodzinie.
To jest taki dzień, kiedy możemy na chwilę się zatrzymać w tym biegu, tak, złożyć sobie, mimo wszystko, że się nie znamy, tak, złożyć sobie nawzajem życzenia, a może to jest też moment do poznania nowych znajomości i podtrzymywania tych tradycji świątecznych.
Wigilia rozpocznie się o godzinie szesnastej, zakończenie planowane jest na osiemnastą trzydzieści. Wigilia sfinansowana jest z budżetu miasta.